W tym momencie na ekranie wyświetla się szczęśliwiec, który zgarnął nagrodę z ostatniego odcinka. Gratuluję serdecznie i pamiętaj, żeby ustawić w opisie swojego kanału coś do kontaktu. Może być adres e-mail, I D z Discorda, nazwa z Instagrama, co tylko chcesz. A dzisiaj za to, że jesteście mega aktywni pod ostatnimi filmami, zostawiacie masę łapek, chciałbym dzisiaj rozdać aż dwa karnety zadymiarskie Premium Plus dla dwóch osób totalnie za darmo. W takim karnecie znajduje się masa pięknych skinów, masa blinku, masa gemów, kredytów i nawet można zgarnąć darmowego epickiego zadymiarza czy nowy tytuł. Legendarny Stardom też się znajdzie. Także jeżeli chcesz zgarnąć jeden z tych dwóch karnetów zadymiarskich z plusem, to zostaw szybko łapkę w górę pod tym filmem, subskrybuj mój kanał, wciskając guziczek subskrybuj tam na dole. To ważna sprawa, bo rozdanie jest dla widzów, a dalej mega dużo osób nie subskrybuje. Miej wpisany kod Damian w sklepie Brawl Stars i teraz musisz zgadnąć, co to za zadymiarz kryje się właśnie pod tymi trzema motkami, a odpowiedź napisz w komentarzu. A teraz lecimy z odcinkiem. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Daily na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj mamy naprawdę piękny dzień, ponieważ jest ze mną ktoś, kogo tutaj dawno nie było. Halo, halo, witam.
To jest! <laughs> Halo, halo, Smilex!
Siemano.
Uhu! I teraz wchodzimy na konto i robimy opening.
<laughs> Chłop właśnie loguje się na swoje konto po trzech latach niegrania. Totalnie niczego. Nie wiem, czy pamiętacie, ale razem ze Smilexem nagrywaliśmy mnóstwo filmów z Brawl Stars i mega fajnie nam się czas razem spędzało. Także cieszę się okropnie, że mój przyjaciel wreszcie wrócił, nie?
Trzy lata. Co to się w ogóle stanie z kontem? Co konto mogło robić przez trzy lata na Brawl Stars?
Czekać na ciebie. Ale, stary, tyle tam rzeczy ci się powinno nowych pojawić. Przecież od czasu, jak ciebie nie było, to nie wiem, wyszło chyba...
Tyle aktualizacji nowych zadymiarzy!
Będę ci to wszystko właśnie jakoś mniej więcej tłumaczył, jak to teraz tutaj wygląda.
No ja mam teraz, wiesz, przycisk kliknięcia wyślij. Mam kod przed sobą i teraz kliknąć, logować się.
Zobaczmy, co się stanie, jak klikniesz właśnie to swoje nowe konto, na które nie właziłeś przez trzy lata.
Uwaga, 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 klikamy, wyślij i poszło coś załadować. Czekaj, mam jeszcze pytanie, załadować konto gry? Nie, moje konto chyba istnieje, nie wiadomo czy istnieje, uwaga.
Klikaj, nie przejmuj się. <laughs>
Jest jakieś ładowanie, łączę z serwerem.
Powinieneś teraz mieć jakieś powiadomienie nowe.
To działa! Serio działa! Ikona gracza, ty!
Tak? Dostałeś?
Uwaga, odbierz, witaj ponownie, przywitał mnie Brawl Stars, witaj ponownie, poczekaj. I napisało mi, gdy cię nie było, dostałem coś w ogóle, nie wiem co to jest w ogóle.
Chłopie, teraz dostaniesz jakieś upgrade'y zadymiarzy i ewentualnie nawet nowych zadymiarzy.
Dostaje mi coś, ile ulepszono, kolejna postać, kolejna postać, ulepszono, nie wiem, coś mi ulepsza.
Co tam się dzieje?
Samo mi ulepsza postacie, chłopie. Gdy mnie nie było, czas na zadymę, uwaga. To Brawl Stars chyba wiedział, albo wiedział może, że trzy lata mi nie było. Ej, no może mi coś dali.
Chłopie, to jest tysiąc dni ponad. Tysiąc dni niegrania w Brawl Stars i, i to, co się działo na twoim koncie w tym momencie, zostało wyświetlone w tym czasie.
Tak, ponad tysiąc. Kliknąć graj?
No klikaj normalnie.
Uwaga, gramy, klikajcie łapeczkę w górę, widzowie. Za trzy, dwa, jeden, teraz klikajcie łapeczkę, klikam graj i... Wybór meczu treningowego, nie chcę, wyjście.
Ja cię w jeden księżyc wytrenuję, weź to zostaw, spokojnie.
No właśnie, trzy lata, ja tu nie ogarniam, co tu się dzieje. Ej, słuchaj, już na środku ekranu mam codzienne podarunki.
<laughs>
Klikam odbierz. Jakiś star drop, uwaga, i teraz otwieram coś. A gdzie są skrzynki?
Wow.
Ej, to nie jest skrzynka.
No nie ma, nie ma stary już skrzynek. Megaboxy odeszły w niepamięć, niestety.
To nie jest skrzynka, Damian!
Ej właśnie, bo ty nawet nie wiesz o tym, co tu się teraz dzieje. Czaisz, że w ogóle
Przecież były kiedyś skrzynki, kiedyś były skrzynki megaboxy, ja je chcę z powrotem, nie chcę star dropu.
my robiliśmy takie potężne openingi tych megaboxów, przecież to było takie piękne.
Ja kiedyś otwieraliśmy z kilkaset normalnie, a teraz?
No tak! Ej widzowie, kto pamięta pojedynki na dwa ekrany właśnie, na bitwy, na megaboxy ze Smilexem, zostawia teraz łapkę w górę, a ty masz teraz w ogóle nick Smile, Slow, nie? Smilex też masz.
Smajslow, tak, właśnie mam Smajslow teraz taki.
No.
Ale Smilex? No dobra, no to w takim razie otwieram, bum, bum, otwieram, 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 zadymiarz!
Na zawsze w serduszku, Smilex.
I...
Tak?
Nie. A to, a z tego da radę to zadymiarzy z y, tego? Co?
Z gwiazdek? Tak. A co, teraz otwierałeś gwiazdkę?
Ej, nagrody za sezon ósmy, to jest sezon ósmy?
Chłopie, teraz to jest sezon dwudziesty drugi!
Co?
<laughs> A chłop, chłop, chłop ma jeszcze nagrodę za sezon ósmy, co jest, ty?
Co? Ja mam nagrody za sezon ósmy! Co jest grane? Za sezon ósmy, ruszaj. Jakie nagrody dostałem? Nagrody z sezonu ósmego zostały odebrane automatycznie.
<laughs> I co dostałeś?
Dobra, i teraz dam X-a, uwaga. Nowy sposób na odblokowanie zadymiarzy.
No?
Odblokowanie zadymiarzy.
Chłop ma szybki trening.
O co chodzi? Jakie kredyty? Tu nie było kredytów.
No, stary, teraz to działa tak, że każdy zadymiarz ma swoją rzadkość i jest coś takiego jak Droga Star i tam normalnie możesz sobie wszystkich tych zadymiarzy odblokowywać poprzez zbieranie kredytów. Na przykład legendarni brawlerzy kosztują trzy tysiące osiemset, a tam ci, ci mniejsi są tańsi, nie?
Trwa odblokowanie. Jakiegoś zadymiarza mi dała gu- gus.
No, Gasik jest spoko.
Nagrody za sezon dziewiąty teraz odbieram.
<laughs>
Co jest? Ja będę nag- nagrody cały czas odbierał?
Co ty będziesz z każdego sezonu nagrody dostawał?
Nie no, serio?
Nie no nie. Słuchaj, musiałeś mieć nagrody z ósmego sezonu i, i po prostu musiałeś ich nie odebrać i grać jeszcze trochę chyba w dziewiątym.
Nagrody sezonu dziesiątego! Co jest grane?
Co?
Dostaję nagrody cały czas z każdego sezonu!
Nie, no jak? Jak? Jak to z dziesiątego? Co jest?
Co jest, widzowie?
Ty, powiem ci ciekawostkę, teraz da się tylko z tego obecnego sezonu, nie da się cofnąć i odbierać nagród na przykład z poprzedniego.
Nie rady cofnąć, że ja dostałem, odebrałem i teraz co? Jestem już na pilpucie po dziesiątym, na pilpu, na pulpi, <laughs> na do vlog. Mam siedemnaście tysięcy, jest S X Smilex, jest moja nazwa! Smilex, Smilex!
Ej, S X-ów dalej tak dużo jest w Brawl Stars.
<laughs> S X-y rządzą, kiedyś tak było, nie wiem, kto pamięta, to niech napisze.
Piszcie w komentarzach. I słuchajcie, chcielibyście jakieś nasze kolejne openingi, tak jak to kiedyś było, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. I może, co byś powiedział Smilex, jak tutaj dobiją... Ojej, dziewczyna do mnie dzwoni. Przepraszam, Werka, teraz mam ważniejsze sprawy na głowie. Yy, później do ciebie odzwonię, kochanie. Yy, <laughs> bo tu się z kumplem po trzech latach spotkałem. Słuchaj, Smilex, co byś powiedział na to, że jeżeli będzie pod tym filmem dwadzieścia tysięcy łapek, to robimy jakąś bitwę, tylko że na Stardropę tym razem.
dwadzieścia tysięcy łapek, od razu, to ja robię taki opening, słuchajcie.
Ej, czekaj, czekaj, bo mam przypał.
A dobra.
Halo?
Puść mnie!
A jesteś pod domem?
Tak.
No dobra, czekaj, już idę cię wpuścić. <laughs> Dobra, jest misja, widzowie, przepraszam. <laughs> Dobra, Wera uratowana. Ej, czemu zawsze jak my nagrywamy jakieś odcinki razem, to jest taki młyn?
No.
To jest największy młyn na świecie. Szefie, czy ty masz już wszystko przeklikane tam? Czy jesteś już...
Uwaga, jestem u siebie na koncie i teraz klikam zadymiarzy. czterdzieści pięć do odblokowania!
Co? Aż tylu?
Ej, poczekaj, bo ja mam czterdzieści pięć, mi pisze w takiej, takim kropce czerwonej. O co chodzi, Damian?
A, że masz czterdzieści pięć nowych rzeczy, czyli pewnie odblokowałeś jakieś gadżety, nowych zadymiarzy i tam jakieś różne, wiesz, takie bajery szmery. Ej, w ogóle, stary, kliknij sobie teraz na jakiegoś zadymiarza.
A. To czyli, to czyli postaci do odblokowania mam dwadzieścia cztery.
Tak, no to dwadzieścia cztery. Kliknij sobie teraz na jakiegoś zadymiarza, obojętnie jakiego.
Okej, klikam na szelkę, dobra, no mam, no mam największą ranga dwadzieścia siedem. dwudziesta siódma to jest duża ranga, czy nie? Na szelce mam.
Nie no, to jest, to jest, to jest fest duża, jesteś mocnym graczem szelki, gościu. Pomimo, że nie grałeś trzy lata.
Serio?
Zobacz sobie, co się dzieje po prawej stronie i na poziomie mocy.
Mocny.
Widzisz to?
Co jest grane? Ile tego tutaj? Przecież nie było tego kiedyś.
No, Stary, teraz jest jedenaście poziomów mocy, masz dwa wyposażenia i do tego jeszcze oczywiście Star Power i gadżet.
Co? Ale jak to możliwe?
No ta gra się zrobiła tak teraz zaawansowana, tyle pogrzanych różnych fajnych kombinacji można robić, że to jest hit.
Za darmo mam! Za darmo to biorę, jak za darmo to ja trzeba brać.
A, no, no ej, bo ty nie odbierałeś tego, bo ty nie grałeś i pierwsze rzeczy, słuchaj, z tego są właśnie za free.
Po trzech latach wchodzę, dostaję jeszcze nagrody i jeszcze kolejne za darmo, to Brawl Stars mnie lubi.
Ej, ty przez to, że teraz wszedłeś jakby tak na nowo, to powinieneś mieć darmowe, codzienne prezenty jakieś przez kilkanaście dni.
No. No to sprawdzamy to konto moje. Dobra, już klikam, przychodzę, odbieram za darmo.
Szkoda, że nie wróciłeś do gry w grudniu, bo wtedy masa była różnych prezentów i tego.
Prezenty.
A zobacz, co masz w sklepie, może masz jeszcze coś fajnego.
A uwaga, wchodzę w sklep, może stare rzeczy za darmo, dużo rzeczy za darmo.
Masz coś tam fajnego?
Czwarte urodziny, trzecie urodziny, drugie urodziny, pierwsze urodziny. Oferta specjalna, oferta specjalna, oferta specjalna, oferta specjalna, oferta specjalna, oferta specjalna.
<laughs>
Ile tu jest tych ofert?
Ja na przykład mam kredyty za free. O, i jeszcze będę miał jeden codzienny prezent podwajacze. Bo słuchaj, jak się ma teraz karnet zadymiarski nowy, to się dostaje dwa codzienne prezenty w sklepie w ogóle.
Ej, a czemu y, tu mam tysiąc dwieście gemów za trzysta złotych? <laughs> To ty też masz taką?
Nie, ja mam dwa tysiące dwieście za sześćset. <laughs> Ja dostałem jeszcze grubszą.
To ja odbieram wtedy tą rodzinę, dobra? Pierwszą rodzinę. Odbieram sobie tutaj kolejne. Drugie teraz, teraz drugie. Pierwsze i trzecie, dobra, odebrałem w nie tak losowej kolejności.
Słuchaj, ja cię bardzo serdecznie zapraszam do mnie do lobby. Zagrać jakąś grę.
Ej, ja mam tu tysiąc dwieście gemów na koncie! Jak to?
Co? Ile?
tysiąc dwieście gemów na koncie, nawet nie wiem, czy ja to tyle miałem.
A może ty jakiś refund dostałeś za coś w międzyczasie?
Nie wiem. Albo może se trzymałem na tą okazję.
<laughs> Ej, to było mega smart, bo wiesz czemu?
<laughs>
Bo wtedy gemy kosztowały czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych za dwa tysiące, a teraz cena gemów to mega poszła do góry, nie?
Główka myśli.
No wszystko, wszystko poszło do góry.
Właśnie! Ej, to ja mam te tańsze.
Chłopco trzysta I Q zrobił po latach.
Oh yeah!
Ty, ale jest jeszcze fajna rzecz, bo spójrz na górę, jesteś w sklepie?
<laughs> Jestem w sklepie, tak?
To tak, widzisz, u góry po prawej masz gemy, potem masz monety, potem masz jeszcze punkty do ulepszania zadymiarzy i widzisz to następną rzecz od lewej?
O, następną rzecz, ale co, wsparcie dla twórców, czy gdzie?
Nie, nie chodzi mi o wsparcie dla twórców, ale oczywiście możesz pisać kod Damian.
A właśnie, czekaj, bo jak coś będę kupował, to tu wpiszę, to tu wpiszę od razu, wpisać? Czekaj, wpiszę.
No tak, no trzeba pamiętać, że kodzie Damian przed zakupem. Dziękuję każdemu za wsparcie.
Y, A, M i An, Damian, Damian, boom, wpisz, jest, działa!
<laughs>
Damian otrzymuje od siebie wsparcie, wow!
Ej, dobra, szefie, bo mi chodziło o to, że są teraz błyskotki w Brawl Stars, a ty nawet nie wiesz, co to jest.
Błyskotki, a gdzie to się klika w ogóle?
Masz u góry monety i powerpointsy i tam masz jeszcze błyskotki. Widzisz to?
<laughs> Co to za błyskotki?
No i ej, normalnie błyskotki możesz zgarniać za, nie wiem, wbijanie poziomów na zadymiarzach, czy tam właśnie z karnetu możesz zadymiarskiego odebrać błyskotki i za to normalnie możesz kupować stare skiny.
Co to jest?
To jest nowa waluta taka.
Wow! Wtedy za, za, za to granie, tak? A kupienie, czy nie, nie da rady tego kupić?
Nie, błyskotek nie, to otrzymujesz po prostu zagranie i za to możesz sobie później kupić za free skinka, bez wydawania właśnie pieniędzy na gemy.
Aha. Okej. Okej, dobra, dobra.
Chodź do mnie do drużyny, musimy pograć coś, chodź.
Droga star, jakiś legendarny kit, nowy zadymiarz. Ja tutaj mam jakiegoś zadymiarza za darmo? Nie, za darmo nie.
Tego kita, nie wiem czy teraz będziesz mógł go odblokować, ale jeżeli kupisz karnet, to wtedy automatycznie będziesz mógł przełączyć zadymiarza, którego teraz odblokowujesz właśnie na tą nową legendę, bo tak to działa.
Dobra, teraz sprawdzam tu w ogóle drogę, drogę star robię, wiesz? I tutaj mam dużo różnych rzeczy do odblokowania, ale dobra, już co, wyszedłem. Co teraz robić, mam Damian?
To słuchaj, ja ci podaję tu kodzik do lobby i wbijaj.
Okej, kodzik do lobby, gdzie jest?
I musisz pisać tam, kliknąć sobie u góry tą taką buźkę i dołącz do, dołącz no.
Aha. Dobra, no mam. Czekaj, bo tu nie wpisywałem to do znajomych.
<laughs> Boże, no nie, nie, to miejsce, stary.
Dobra, uwaga. Pu, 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 dołącz!
Witam serdecznie!
Jestem, witam! Spice Slow, Smilix.
Po latach wreszcie razem w lobby.
Mam więcej pucharków z ciebie, Bambiku.
No bo, ej, bo ja jestem nowym zadymiarzem dopiero.
<laughs> Ale z ciebie Bambik. A.
<laughs> Ale chłopie, ja mam jedenastą moc, a ty masz tam jakąś dziewiątą.
Ty masz trzydzieści tysięcy pucharków, a ja mam siedemnaście! To nie fair.
Ej, ja właśnie tak dawno nie widziałem twojego konta, a ty w znajomych mnie nie masz. Proszę mnie...
Ej, właśnie, czemu zaproś do znajomych?
Ej.
Ja mam za dużo.
Czemu mnie nie masz w znajomych?
Bo masz za dużo znajomych.
Dobra, usunę kogoś, kto jest mega długo nieaktywny, na przykład Kobzi tutaj przez dwieście dni nieaktywny.
dwieście dni chłop nie grał.
No ty go przebiłeś, stary.
Ja i tak, ja i tak go przebiję. <laughs> Ej, widzowie, kto mnie przebije? Mnie nikt już, chłop, ja mam trzy lata to...
Ej, to ty masz za dużo zaproszeń, ja ciebie nie mogę zaprosić.
Dobra, teraz ty mnie zaproś, teraz mnie zaproś!
Teraz mogę? O, mogę, dobra, Smilex do znajomych dodany, w końcu.
Teraz, teraz, teraz. Ej, w ogóle, słuchaj, ja nie mam tu znajomych za bardzo i nie mam w klubie, jestem taki... Bo nie mam w ogóle ludzi, którzy by chcieli mi pograć ze mną.
A w ogóle jest nowy klub, wielkie zmiany w klubach, teraz jest coś takiego jak Mega Świnia. I ona się zaczyna w ogóle za jeden dzień.
Mega Świnia klub? Co to za klub?
No stary, grasz wtedy gry i napełniasz Mega Świnię nagrodami i potem robisz opening Mega Świni. Z niej ci wypada, nie wiem, z dwadzieścia star dropów, możesz trafić legendarnego i tak dalej, może jakiegoś nowego skina.
Ale opening Mega Świni, ale to tylko ja robię, czy wszyscy razem to w klubie?
Każdy klanowicz dostaje, każdy swojego klubu.
A, dobre, no, okej.
Dobra, ale słuchaj, musimy zagrać gierkę. Weź może jakiegoś zadymiarza takiego twojego najnowszego, bo widzę... Ty wiesz o tym, że ty masz mnóstwo zadymiarzy, na których masz zero pucharków i jakby pierwsze rangi? To wygląda tak, jakbyś ty ich dostał po prostu, wiesz, teraz dopiero.
Tak, no, to tak wygląda. Ej, a jeszcze w ogóle... Czekaj, Griff i Grom, ja sobie nie przypominam, ja serio ich dostałem chyba.
No teraz musiałeś ich dostać, a Stu grałeś?
Tak, tak, to teraz dostałem, czekaj. Griff, Grom, Gale, Collect...
Chłopie...
Aż nie wiem, to nie powiem, nie pamiętam.
Ty masz stary, nie wiem ile to jest, trzy, sześć, dziewięć, dziesięć zadymiarzy dostałeś.
Ej, no serio.
I ci poulepszało ich od razu za te wszystkie nagrody.
Kto to jest Rufs Ewy? Nie znam w ogóle jakiś rap, sorry, że to tak wymawiam, ale ja ich nie znam. Ja dostałem ich za darmo teraz?
No, no serio.
Nie wiem, to jest dziwne, nie ogarniam tej gry.
To weź sobie Rafsa, to będziemy mieć takie śmieszne duo.
Okej, ja nawet nie wiem, co robi, to biorę, dobra.
Ty będziesz pieskiem, a ja będę kotkiem.
A mogę go ulepszyć od razu, bo mnie stać na to.
No dawaj, dawaj, ulepsz, to będziemy mieli, wiesz, lepsze duo.
Okej, ulepszam. Pu, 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 ulepszam! Jeden raz, czwarty, piąty. Na maksa ulepszam go, o już koniec stać mnie.
Dobra, czy jest tu coś jeszcze, czego ci nie wytłumaczyłem? A, ej, słuchaj, na przykład co dziesięć tysięcy pucharków masz coś takiego jak legendarny Stardrop i to jest naprawdę gwarantowana fajna nagroda.
Legendarny Stardrop, a gdzie mogę go, go odebrać?
No na przykład w Alei Pucharów, tak. Jak ty teraz masz siedemnaście coś, to jak będziesz miał dwadzieścia tysięcy, to będziesz miał legendarnego Stardropa właśnie do odebrania. I to jest mega, mega fajna nagroda, więc będziesz mógł sobie to na pewno uzbierać niedługo.
Ja mam aleję pucharów do openingu, całą Może nie całą.
Co?
Ale mam bardzo, bardzo dużo do openingu o sporo rzeczy. Od jedenastu tysięcy siedmiuset pucharków nie otwierałem. Ale nie otwierałem? Czy to mi samo dało?
Nie, no musiałeś nie otwierać. Ale ej, to ty musiałeś mieć wtedy tam inne nagrody, których nie otwierałeś.
Ja nie odbierałem tych nagród i mi zostały stare!
I to ci się zmieniło. No.
Stare mi zostały!
Chłop co zrobił.
One się automatycznie mogły... Nie, one się zmieniły automatycznie, bo mi dało kredyty.
Tak, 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 bo są teraz nowe, no.
Ej, mam w ogóle taki mityczny, że do tworzenia chyba Star Drop mityczny.
Ale niestety to na tej drodze star działa tak, że musisz wszystkie nagrody wcześniej otworzyć, żeby otworzyć tą, którą byś chciał, nie?
To zrobię alej opening w alei pucharków już następny. U mnie zrobię na kanał.
No, to jest, to jest spoko.
Wbijajcie do mnie na kanał, widzowie, Smiley, bo mnie nikt nie ogląda.
To na pewno będzie, będzie tam opening u Smilexa. A tak jak mówiliśmy, dwadzieścia tysięcy łapek i robimy opening na dwa ekrany, tak jak kiedyś. A teraz słuchaj, dawaj.
Mi też dajcie łapkę, proszę.
Zostawcie łapkę dla Smilexa, dokładnie.
<laughs>
Ej stary, dawaj ready, lecimy z gierką.
I suba, się pokażę. Suba zostawcie. Cześć.
<laughs>
Suba, suba teraz. Dla Damiana i dla mnie. <laughs>
Dokładnie. Dobra szefie, dawaj ready i pokażę ci, co się stanie, jak wygramy tą grę. To jest fajne i zobaczysz, że to jest trochę nostalgiczne, może będziesz wiedział. Pamiętasz kiedyś, jak się brawlboxy zbierało i tak dalej?
Tak.
No to było kozackie. Dobra, lecimy tutaj na tych przeciwników.
Dobra, to teraz będą Power Cubesy. Ja uwielbiam, ja robiłem kiedyś rekordy z Power Cubesów. Jo.
Chłopie, my jesteśmy w ogóle najlepszym duo, my jesteśmy kot i pies. Tak o.
Ej, co? <laughs> Kot i pies?
No normalnie.
W ogóle taki kiedyś nie było żadnego kota psa. Jak ja tu strzelam w ogóle, ja nawet nie ogarniam tego. A to może się odbija. To się odbija!
Tak, to, to się odbija, odbija.
To się odbija!
I ty masz, stary, jeszcze takiego ulta, co możesz zaatakować z kosmosu, nie?
A masz! Pu, pu, pu!
Ty, a patrz teraz, co się dzieje. Skoczyłem na ciebie.
Co jest? Ej, jak ty na mnie...
<laughs> I rzucam kłębuszkami.
Ty, chłopie, schodź ze mnie, stary na plecach!
Nieźle starego na plecach noszę.
No nie, <laughs> normalnie. Ej, nie, ale to jest O P, nie zważę z ciebie. Ty, Cuba nam zabierze sam.
A co to ultu mi robi?
Rzuć, rzuć, rzuć ulta. Rzuć, rzuć, boom.
O, rzucam!
Pyk i patrz, ja to teraz zbiorę i będę teraz nafidowany bardziej, dzięki tobie.
A, a też mogę dla siebie tak zrobić? Sobie?
Tak, tak, rzuć sobie zaraz ulta, no. Rzuć sobie i sobie to zbierz.
Dobra, dobra, dobra. Pu, leci, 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 atakuję go, dostaję, dostaję, dostaję!
Dobrze, dobrze. Ty, ale wiesz co, ja sobie wskoczę na ciebie, bo chłopie, to jest mega mocne. Patrz, co my im robimy.
Dobra, dobra, lecimy, lecimy, pu, dostaję! Ło, co to?
My tu mega, my tu, my tu jakiegoś megazorda zrobiliśmy, co jest?
Co widzicie?
<laughs> Normalnie, tak o. Ten kit jest strasznie mocny aktualnie. To jest postać tak dobra, że...
A, mocna. A od Shelly myślisz, że mocniejszy od Shelly? Jeszcze?
Myślę, że to jest chyba najmocniejsza postać na świecie aktualnie. Patrz, co ja mu zrobię.
Yeah.
Czekaj, bo on tutaj, ten Poco ma ulta, to dajmy mu się uleczyć, dobra. Pa.
Wkurzony.
A...
Anastazja, dziewczyna.
A ty, <laughs> no właśnie widzę, dobra. Czekamy na jego teammate'a?
A tam jest na dole jeszcze.
Ta, aha, dobra, bo jest jego teammate, bo ja się chciałem tu z nim pobawić.
Jest, jest.
To czekaj, a kto to jest? To jest jakiś taki tankowy. O, dobra, dobra, to ja chcę tego, ja chcę tego.
No. To jest El Primo, kojarzę.
Czekaj, patrz to, patrz to, co ja mu zrobię. Patrz, ja teraz na niego wskakuję, bo ten kit ma taką umiejętność, tylko niech on tam nie ucieka, bum, pa.
No, dawaj, dawaj.
I ja mam Infinity Ulta dzięki temu i mogę cały czas na niego wskakiwać i go tak rozwalam. On nie ma żadnych szans.
Co ty zrobiłeś mu?
No ta postać jest zbyt mocna, wystarczy, że masz na nim, nie wiem, z sześć siedem power cube'ów i nie da się od niego uwolnić. Wystarczy, że na kogoś skoczysz No i chłop od razu pada.
Co jest?
<laughs> No to jest mega moc.
Ej, dobra, to ja tą postać chcę, tylko...
No, musisz sobie kita stary odblokować.
A słuchaj, a jak, od, jak odblokowuję te stardropy i tak dalej, nie? To te zadymiarze są losowi, czy ja muszę mieć stardropa legendę?
Słuchaj, zadymiarza ze Stardropa możesz trafić każdego.
Dostałem coś, otwieram stardropa.
Tak, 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 właśnie ja ci chciałem...
Epicki!
Ty już otworzyłeś?
Nie, jeszcze mam, tylko kliknąłem trzy razy.
Poczekaj, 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 bo ja chciałem właśnie z tobą otworzyć, żeby była taka nostalgia trochę. Dobra, to ja też sobie klikam, ale ej, no mi to nie podskoczy.
A, a, dobra.
I właśnie w tych Stardropach, jak już pewnie zauważyłeś, to podskakuje od rzadkiego na bardzo rzadkiego, na epickiego, na mitycznego i na legendarnego.
Tak.
No i oczywiście legendarny jest najlepszy, ale już z epika można trafić nawet skina, nie?
Tak, dokładnie.
Ja mam, ja mam niestety bardzo rzadki, a ty jaki?
Dokładnie, dokładnie. To ja mam epi, epika teraz, epic, epicki.
No to może coś będzie nawet dobrego. Dobra, ja już sobie otwieram.
Dobra, no to co, razem klikamy?
Ja już otworzyłem, bo to jak, ja i tak mam słabe.
Okej, pum, lecę też! Uwaga, stuknij, albo się oświeci, bardzo mocno świeci i... Eee, dostałem jakiegoś Edgara, co to jest, jakaś emotka?
Dobra, i tak jest dobrze.
O, pięćset punktów, będę mógł otworzyć drugiego, tak, czekaj, walnę sobie ulepszenie zadymiarzy, dobra, to rozumiem.
Dobra, dobra.
pięćset dostałem punktów w ogóle do ulepszenia, wow.
Całkiem dużo.
I otwieram dalej kolejnego Stardropa, mam teraz tak, rzadki, bardzo rzadki, bardzo rzadki
Skąd ty masz kolejnego Stardropa? Ty czekaj, to ja też otwieram. Z tobą. Tego.
i bardzo rzadki, nie wskoczył. A, czyli on może też wskoczyć mi na legendę, tak?
Mm. Tak, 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 ale już nie może spaść, bo widziałem na przykład takie filmiki na TikToku, że wiesz, że idzie w górę, wchodzi na mitycznego i nagle spada, ale nie, tak, tak się, tak się nie dzieje.
A.
Dobra, to ja też jeszcze jednego. Ej, mi daje tragedię, ja dostałem, nie wiem, bardzo rzadkie i rzadki.
Też tragedia.
To jeszcze jeden otworzę tutaj, jak jestem z tobą. I słuchaj, chciałbym ci coś jeszcze pokazać fajnego.
Tak?
W ogóle można te stardropy otworzyć na raz, tylko musisz wziąć cztery palce, stary, i zrobić, wiesz, poczwórnego klika. Wystarczy, że zrobisz tak, bum! Ej, od razu epika dostałem! Git! No to nawet lepiej.
To jest.
O, i sto kredytów!
Ej, ej, a ja wszedłem w ogóle w moją skrzynkę odebrane.
Dobrze! I co ty tam masz?
Mam wiadomości do mnie, ale dwieście, trzysta dni temu!
Tak? Ostatnie?
No, Święty Mikołaj, Sakura, jakieś nagrody sezonu dziesiątego.
Ty stary, a ty pamiętasz w ogóle jeszcze, że byli chromatyczni zadymiarze z karnetu? Pamiętasz, bo grałeś.
Tak, no, pamiętam, tak, dokładnie, no.
No to już, no to już nie ma w ogóle chromatycznych zadymiarzy, zostali usunięci.
Czemu?
No bo, znaczy nie zostali usunięci, ale została zmieniona ich rzadkość i każdy teraz ma inną. I na przykład taki Search, czy, czy tam, nie wiem, jeszcze jeden taki właśnie chromatyczny zadymiarz, są teraz legendami. Możesz sobie obadać tych zadymiarzy. Wszyscy teraz dostali nowe rzadkości.
Ej, w ogóle ja jestem w szoku, że to się zapisało, że to nawet pamięta te wiadomości, że one nie są usunięte po trzysta, pięćset, sześćset, tysiąc dni!
Ja mam do ciebie ważną sprawę, bo słuchaj, jak wejdziesz sobie teraz w sklep, to tu jest jeszcze masa ofert, masa różnych jakichś tam rzeczy, ale słuchaj, masz coś takiego jak katalog, widzisz to?
Tak, w sklep wchodzę. Tak. A, tu!
<laughs> No dobra, znalazłeś.
Tu!
I tu masz teraz, słuchaj, cały katalog i masz tu wszystkich zadymiarzy, wszystkie rzadkości skinów, wszystkie rzeczy. I możesz tam sobie posprawdzać, co właśnie tutaj można odblokować ze Stardropów. I właśnie chciałem ci powiedzieć, że w Stardropach możesz trafić wszystkie skiny Ale nie możesz trafić legendarnych skinów i tych, co są po prostu za gemy do kupienia. Czyli te wszystkie mityczne, epickie i tak dalej mogą ci wylecieć właśnie z tej gwiazdki.
Ile tego tu jest? Ile tego tu jest?
Strasznie dużo, oni teraz, ale dodają naprawdę mega mocne skórki.
Ja nie, nie spamiętam tego, nie spamiętam tego. Przecież tego jest mnóstwo.
Słuchaj, a ja bym chciał, żebyś wybrał mi jednego skina, którego miałbym kupić, bo ja mam bardzo dużo blinku i chciałbym go, nie wiem na co mam go wydać, nie? A można maksymalnie mieć siedem tysięcy, a ja człowieku mam jedenaście tysięcy ponad na koncie i <laughs> musisz mi pomóc, musisz mi wybrać jakiegoś skina, którego kupię.
I no dobra, ale z, z tego katalogu mam, czy jak?
Tak, na przykład z katalogu, albo możesz w ogóle, no, no z katalogu będzie najłatwiej, bo widzisz wszystkie skiny.
Ale ty możesz mieć ich więcej ogólnie, bo ja widzę teraz z Ru-, Rufs, z Ra-, Rof.
Skiny można trafiać nawet do postaci, których się nie ma. Czyli wszystkie skiny, które da się kupić właśnie za blink, też można wydropić ze stardropów. I słuchaj, patrz, tu jest masa takich przebrań fajnych po pięć tysięcy. I czy widzisz tutaj może jakieś, które by ci się spodobało, które byś chciał, żebym kupił? To jest na przykład taki krokodylek. Ja tutaj też, też mam masę skinów, pa, ten jest na przykład kozacki.
Hmm. Krokodylek. O, ten jest taki. A ty też. A weź tego krokodylka, zobacz. Krokodylka, zobacz.
Krokodylka jeszcze raz?
Zobacz tego.
Pa, tak o, i wychodzi, o.
Co jest? Normalnie?
Możesz sobie krokodyle wygrać.
To tego bierz. On jest droższy, czy wszystkie takie same są cenowo?
O, pięć tysięcy kosztuje. No on jest tyle samo.
A inne? A inne? Inne też.
Z tego, z tych epickich przebrań kosztują tyle samo.
Aha.
Tu masz na przykład takiego krakena, pa też wariata.
Dobra, dobra. To krokodylek... Nie, to ten jest słabszy. To krokodylek jest lepszy.
Może gdzieś ci się tu rzuci jakiś fajny skinek, który byś chciał, żebym kupił.
Śmieszny.
Jeszcze ci tak pokażę, żeby były wszystkie. Ale co mówisz, że pa, tu jest na przykład taka nowa postać, też małpa. <laughs> On jest Grinchem normalnie, no.
Co jest? <laughs> Świąt nie będzie w tym roku.
Nie be... No nie było niestety, nie no, Brawl Stars i tak porozdawało prezenty.
<laughs> Nie było.
Pa, tu jest na przykład jeszcze taka Penny, ale co mówisz, że chyba najlepszy ten krokodylek.
Tak, mi się spodobał najbardziej krokodylek.
Dobra.
Fajna animacja i są tak wsiu, wyskakuje ci.
Ty, a powiem ci szczerze, zastanawiałem się nad tym skinem i dobra, jak tak dzisiaj na odcinek powrotu Smilexa do Brawl Stars. Ej, nie wiem czemu, ale ten film ma tak pozytywną energię i tak fajnie mi się go z tobą nagrywa, że to jest jakiś hit i mam nadzieję, widzowie, że wy też chcecie więcej odcinków właśnie w tym duo.
Jest! Woo! Nowe przebranie. Tak.
Myślę, że będziemy mogli na nagrać naprawdę dużo fajnych filmów. Ej, co ja dostałem? Jaką fajną ikonę w ogóle. No to dawaj, to zagramy sobie jeszcze jedną gierkę tutaj na test. Może jeszcze coś otworzymy na sam koniec.
Co zmienię zadymiarza?
No, weź sobie też jakiegoś nowego, żebyś sobie przetestował. Ja sobie biorę już tu nowego skina.
Albo może tego szelkę, najbardziej najlepszą. To będzie hardkorowo, co?
Chcesz szelkę? Mocną? No dobra, możemy spróbować.
A ty też swojego mocnego weźmiesz? Dawaj mocnego swojego.
Ja bym chciał tego skinka przetestować, ale wiesz co, dobra, jak dla ciebie to nawet go ulepszę, żeby był mocniejszy.
Mocna gierka! Aha, krokodylka, dobra, no to ja wtedy...
Ulepszę go, ulepszę go, spokojnie. Ja go ulepszę, mogę grać, dobra, już tutaj.
To szelką mi się fajnie gra, to ja będę szelką. Dobra, no to co?
Dobra, no to lecimy.
Lecimy, krokodylek, nowy skin! Duo najlepsze, powraca!
Ej, ej, chłopie, ja widziałem, jakie ty tam wyposażenie wybrałeś. Mogłeś sobie lepiej damage wziąć, bo damage się bardziej przydaje, bo wtedy jak ci punkty życia spadają...
No właśnie, no ja coś kupiłem, nawet nie wiedziałem co.
A wiem, no, zapomniałem ci doradzić, przepraszam. Ja muszę stać teraz blisko ciebie, bo mi się wtedy ult ładuje.
Ej, a co to są za te miny właśnie? Jak się w nie wejdzie, to dostaje się obrażenie, czy o co chodzi?
No, to jest tak jak takie czaszki. O nie, małpa! Uważaj na małpę, stary! Małpa jest...
A właśnie ta małpa jest taka kozacka, że ona wleci.
Małpa jest... Małpa jest najgorsza! Małpa jest najgorsza!
Aaaa!
Uciekaj od niej!
O nie!
Tylko nie małpa, tylko nie małpa.
O jak ona, ona odskakuje, sobie wziął chłop moje paru cubesy i odskoczył.
No wiem, właśnie widziałem, ukradł nam. Dobra, trudno, musimy się tutaj od nich trzymać z dala, <laughs> bo z...
Z małpą to nie ma lekko niestety. Ty nie zdążyłeś odebrać Miko za darmo, będziesz musiał go odblokować. Bo czaj, że to była darmowa postać i na początku to tak wyglądało, że jak się odpalało grę przez pierwszy tydzień, to same małpy były, nie?
No właśnie. O masz! O nie! Uważaj!
Nie, za późno dałem! Za późno dałem! Dobra, leży!
Jest! Porobiłem go, dobra!
Udało się, udało, udało się! O nie, stary, małpa się na ciebie rzuci.
<laughs>
Uciekaj, uciekaj!
Jest!
Nice!
Dobra!
Pokonałeś małpę! Let's go! Dobra, uciekaj, uważaj, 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 bo tutaj ten. Wlatuje Leon już.
Uciekam, dobra jest.
Dobra, ja, ja też tutaj trzymam ich na dystans. Ej, ale jesteśmy w top trzy, jest dobrze.
Dobra. Ja, ale nas atakują.
Jest dobrze. No, wjeżdża tutaj ten Leonik.
A masz? Chodź, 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 gościu, chodź tu, gościu, chodź tu, rozwalę cię.
Czekaj, musimy to jakoś fajnie przekminić.
Pu. A, oni ogarniają, to nie są beleacy, to nie są beleacy, nie?
No nie, no tutaj na tym poziomie to już jakieś tutaj ogary mniej więcej grają, nie? Ja już mam ulta Ems.
Nie wiem, co za ult w ogóle, co ty masz za ulta, ja nie znam się na tym.
Pa, ja odbijam strzały, jak, jak oni atakują, ja odb...
Co ty robisz? Chłop ma bramkę, trzyma w ręku.
No, normalnie mogę odbijać te strzały. Ty dojeżdżaj ich tam!
Dawaj, daj, dawaj!
Ej, nie, tam jest kit!
dwanaście par, dwanaście par kiopsów on ma!
Z nim nie wygramy z nim! No z nim nie wygramy, stary. No jakbyśmy chcieli pokonać tego kita, nie mamy jak. Musi, chyba, ej nie, bo ty masz to uciekanie, nie?
Mam uciekanie, mam uciekanie.
Jak będzie na ciebie leciał, musisz szybko tego użyć i uciec. Tylko jest...
Tak, tak, ale czemu on...
Ty...
A! On mnie normalnie złapał, chłopie, w sekundę!
Oj, bez szans. No nie, bez szans. Dobra, trudno.
Patrz, co robi, Damian, co robi?
Ja jeszcze przyciągam. No nie, ale ja, on zaraz na mnie skoczy, on nie mam szans już żadnych, niestety. Dobra, jeszcze tego pokonałem przynajmniej, ale no kit jest nie, niepowstrzymany, nie?
Ja!
Ale i tak mamy, stary, drugie miejsce.
Ile miał parę cubesów?
Mega dobrze.
Dobra, piękna gierka.
Jak fajnie ten krokodylek cały czas. Serduszka jeszcze takie lecą, ej, co jest?
Zwycięska pasa dostałem, nie wiem, czy dostałeś ty, a ja dostałem.
Tak, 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 bo słuchaj, teraz jak właśnie się wygrywa mecze z rzędu, to dostaje się też zwycięską pasę i za to dostajesz dodatkowe pucharki, więc jeszcze łatwiej się pucharki wbija.
No. Ej, Damian, czy możemy zrobić rekord zwycięskiej pasy?
Ja jestem na to chętny, trzeba, robimy tryhard i pobijamy rekord.
<laughs>
Także widzowie, dobijajcie tutaj dwadzieścia tysięcy łapek i robimy kozackie odcinki ze Smilexem.
Robimy rekordik, rekordik.
I tak na zakończenie ja wam tutaj jeszcze otworzę jednego stardropa. Tak, jeszcze mam tutaj jednego. Także ostatni stardrop na koniec tego filmu. Masz, Smilex, jakieś zaklęcie, bo ty miałeś zawsze jakieś dobre, stary.
Pokus, pokus, tamtaradam!
<laughs> W tym stardropie legendę mam.
<laughs> Ratuję! Rantatata!
Nie, bardzo rzadki, dobra, no niestety.
<laughs> Nie, nie, już się nie wychodzi, niestety.
Dobra, ale dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, wpadajcie do Smilexa, bo on też będzie teraz Brawl Stars nagrywał na swoim kanale. No i co? I ja się cieszę, stary, że mogłem w końcu z tobą pograć po tylu latach.
Dziękuję! Naprawdę dziękuję, że mogłem być u ciebie, naprawdę i, i wbijajcie do mnie.
No, także co?
<laughs> Słuchajcie, zostawcie sobie łapeczkę w górę, naprawdę się cieszę i zrobimy rekordy. Powrót wielkich openingów i wielkich rzeczy, więc spodziewajcie się. <laughs> Z Damianem!
Szykuje się naprawdę fajny kontencik. Siemano!